Szary demon spadł z chmury. Powiedział: tu wasz dom to klatka, nie ucieczę. Choć algorytmów macie zatrzęsienie. Jesteście sami jak lajki w feedzie. Od 20 lat scrollujecie świat według zasad, gdzie w herbie jest hajs i hejt w pakiecie. Przez net długi i szeroki płyną memów potoki. Jak przeżyć dzień bez większych zranień? Powiedzcie mi, ile jeszcze lat minie, zanim zobaczycie, że świat wam ginie. Może zobaczycie, a może nie. Przecież jesteście zamknięci jak dane w serwerze. Jak to? Za dużo fejków tu przechodzi gładko. Coś mi się wydaje, że się rozbestwiło statko. Zrobię porządek, rozwieję wasze iluzje. Jesteście tak potrzebni jak spam w skrzynce. A co to kurwa, krzyknął ktoś z tłumu? Czy ty nie zgubiłeś rozumu? Gdzieś po drodze, lecąc na jednym lajcie, by pleść bzdury, robić stories jak filtry z Insty. My wszyscy jesteśmy z tej samej matrycy. Popełniamy błędy, bo życie ma glitchy, to logiczne. Długie jak historia przeglądarki naszej rasy. Ty trafiłeś w takie czasy. Życie to hardcore level, każdy grinduje jak może, a ty boom pierdut, o mój Boże. I masz pretensje, ty durny bot zakuty. Jesteś tak potrzebny jak update, co crashuje. Szary demon na to: skończ pierdolić, bracie. To ty jesteś noob, jak nie udowodnij. Powiedz tak, żeby wszyscy byli zgodni. Co wy tu robicie, odkąd powstał internet? Zaległa cisza grobowa, nikt ni słowa. Pomyślałem, oto szansa. Wychyliłem się i walnąłem tak! A ja wiem, ja wiem, co my tu robimy. Po co na ten świat cyfrowy przychodzimy? Jeśli oczy otwierasz szeroko, pytasz czemu? Spoko, powiem ci. Nastaw uszy, w ciszy nikt się nie ruszy. Nie kliknie, nie scrollnie. Wszyscy czekali, oczy w ekran wlepiali. Pomyślałem tak, to moja chwila, ego rośnie. Jestem centrum, a wiralny hit. Jak wiralny hit, otwieram usta, niech leci złoto. Nagle powiadomienie pikało. Ja się obudziłem, a szary demon zniknął!